Stay together, stay together now.
Witajcie kochani, już teraz lajkujcie ten film, już teraz subskrybujcie kanał, a także dzwońcie dzwoneczkiem powiadomień, dzwoneczkiem od subskrypcji. Czy ciężko jest schudnąć po 30-tce? Czy odchudzanie po 30-tce to naprawdę taki horror? I mimo że jestem osobą kąpaną w gorącej wodzie, to macie ogromne szczęście, że zasiadłam do nagrywania vloga właśnie dzisiaj, a nie tydzień wcześniej. Bowiem jeszcze tydzień temu doszłam do błędnych wniosków, że kiedy schudłam w wieku 28 lat, te słynne 20 kilo w ciągu słynnych 10 tygodni, to nie było to aż tak ciężkie, jak odchudzanie teraz. Ja teraz po 7 tygodniach, no dobra, może 6, jechania na bodźcu i to nie tylko niejedzeniowym, tak jak było wtedy, ale na sportowym dodatkowo, nie widzę takich efektów jak wtedy. Co się dzieje? No po prostu minęła 30, a mam 31 lat. I to chciałam Wam opowiedzieć, że jest ciężej. Można by przypuszczać, że ja już tak znam swoje ciało, że już tak znam te bodźce, że już tak znam chudnięcie ze sportem, a bez sportu, chudnięcie z bodźcem sportowym, a z bodźcem wyłącznie niejedzeniowym. Kochani, okazuje się, że tak naprawdę nie wiem nic, a nawet jeśli wiem i dochodzę do tego po kilku dniach, to ciągle jestem zaskoczona, dlaczego dosłownie kilka dni temu, nie rok temu, nie 2 lata temu, tylko kilka dni temu wyciągałam tak błędne wnioski. Wyobraźcie sobie, kochani, że kiedy po tych kilku tygodniach maksymalnego bodźca i niejedzeniowego, i sportowego, moje ciuchy, moje spodnie nadal są ciasne, a nie luźne, tak jak były 6 tygodni w czasie tamtego odchudzania, to znaczy, że co, 30 minęła i wszystko się w moim organizmie zmieniło. Nie, kochani, ja po prostu podbiegam pod takie górki w czasie moich 10-kilometrowych przebieżek, niemalże dzień w dzień, nie, no nie dzień w dzień, staram się jednak zregenerować te mięśnie. Co drugi dzień biegam, ale ćwiczę oczywiście dzień w dzień. U mnie treningi wyglądają teraz tak, że jest bieg, na następny dzień jest mata, robię poślady jednym sposobem, na następny dzień jest znowu bieg i na następny dzień mata, robię brzuch. Te treningi matowe u mnie trwają godzinę 10 max, ponieważ obawiam się kortyzolu i w tym momencie odsyłam Was do mojego vloga pod tytułem Tuczący hormon zabójca. Tam więcej czasu poświęciłam temu nieszczęsnemu kortyzolowi. I po takim treningu na macie na brzuch, następny dzień to jest skakanka, kolejny dzień to są znowu poślady innym sposobem, niż tamten, bo urozmaicam to i tak na zmianę, tak? Oczywiście do tych treningów na macie dołączam też trening na ramiona, na ręce, też różnymi sposobami. Kiedy robię pośladki, robię tricepsy w ramach takiej siłowni z ciężarem własnego ciała, z wykorzystaniem mebli, a gdzie robię brzuch, to robię pompeczki i takie pompko podobne. Po prostu staram się to wszystko jak najbardziej urozmaicać, ponieważ chcę ćwiczyć dzień w dzień. Wiem, że trzeba dać mięśniom czas na regenerację, dlatego po prostu nie ćwiczę dzień w dzień tych samych partii. I tamte się spokojnie regenerują w czasie, kiedy ja ćwiczę coś innego, inną partię ciała. Eureka. Sama nie wiem, jak to wykminiłam. Zatem wkurzona, że mam znowu obcisłe spodnie, mimo że przecież nie mogą to być mięśnie, bo nie chodzę na siłownię, nie ćwiczę typowo dwugłowego, czworogłowego przywodziciela, odwodziciela. Oczywiście te poślady też zabierają ze spodni, też mają objętość. No i wtedy mi się przypomniała ta ostatnia górka, mimo że cały park jest górzysty, ale ta ostatnia wielka góra, pod którą podbiegam 4 razy dziennie w czasie tego dnia biegowego. I to właśnie ten stromy, długi, górski odcinek tak bardzo rozbudował moje uda. Wtedy doszłam do wniosku, że przecież ja już mam znowu super sylwetkę, tylko bardzo umięśnioną, a wydawało mi się, że ja jejku nie schudłam, bo przecież mam objętościowo duże nogi, ale wtedy, kiedy zamieniłam bodziec niejedzeniowy na siłownię, też taki miałam, mimo że deficyt robiłam ciągle ogromny, a mięśnie jakoś się utrzymywały. Zatem co możecie ode mnie usłyszeć na temat tego odchudzania po 30-tce? Z pełną świadomością, odpowiedzialnością, wiedzą, z tym, co wiem i rozumiem, to w momencie, jak mi metabolizm zatrzymał się, w wieku tak naprawdę rzekłabym 23 lat, ale okej, jeszcze coś tam się ruszało. Od 25 roku życia mój metabolizm stanął totalnie, wręcz 24. Po prostu wszystko stanęło. No nie może iść wolniej, skoro stoi. Przyspieszyłam ten metabolizm w wieku 29 lat tą siłownią. Teraz znowu ćwiczę fest i metabolizm jest mój lepszy obecnie niż w wieku 24 lat. I naprawdę ciężko mi uwierzyć, że cokolwiek mogłoby jeszcze w moim przypadku zwolnić. Jeśli ja ciągle będę aktywną osobą inwestującą w masę mięśniową, w utrzymanie i rozwijanie tej masy mięśniowej, jeśli w takim momencie, będąc tak wytrenowaną, mój metabolizm zwolni do tego poziomu, jaki prezentował mój organizm w wieku 24 lat, to to będzie załamka. To wyobraźcie sobie, co by było, gdybym ja w tych późniejszych latach zaniechała w ogóle sportu. Boję się myśleć, co to będzie, a im dalej w las, tym gorzej, tak?
No dlatego trzeba inwestować w mięśnie, kochani, ćwiczenia siłowe. Nic nie odmładza tak jak mięśnie. Oczywiście jeszcze sen, odpoczynek, brak stresu, ale masa mięśniowa no to jest tylko i wyłącznie korzyść. Tylko i wyłącznie korzyść. I tym optymistycznym akcentem zakończmy ten vlog. Zachęcam do dyskusji. Bardzo proszę o zasubskrybowanie mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, o zalajkowanie filmu, a także zadzwonienie dzwoneczkiem od subskrypcji, oryginalnym dzwoneczkiem Edyta. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że będziecie. Pa!
Stay together, stay together.